Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku a, na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was z pewną minigierką. Jest to minigra, którą kiedyś już dla was nagrywałem. Minęło chyba z rok albo półtorej e, od momentu, kiedy ostatni raz grałem w Hide and Seek, bo właśnie w Hide and Seek będziemy sobie dzisiaj e, pykali i zagramy sobie, słuchajcie, z dwóch perspektyw. Pierwsza arena to będę, e, pierwsza arena będzie polegała na tym, że będę się ukrywał przed e, tymi, którzy szukają, a na drugiej arence zagramy tak, że ja będę osobą, która będzie szukała. Mam nadzieję, że uda mi się to e, dla was zrobić. Jesteśmy w tej chwili na cubegame, co ważne. E, I P macie serwera podane w opisie, macie tam również e, link do ich fanpage'a, wbijajcie, lajkujcie i co ważne, lajkujcie również ten materiał, bo co pięćset lajków pod tym odcinkiem e, będą pojawiały się vouchery. Będzie pojawiał się voucher na V I P a na czternaście dni em, do wykorzystania na serwerze, także każdy pięćset lajków to będzie e, V I P dla kogoś z was. E, już tam widzimy, że e, osoby szukające zaczęły tutaj e, nas szukać. Mamy, e, co ważne, słuchajcie, dwa przedmioty. Pierwszy przedmiot jest to przedmiot, który wydaje dźwięk. Czekajcie, sobie może podło- podgłośnię e, dźwięki. Okej, zróbmy tak, żeby się to słyszeli, dobra. I naciskając prawym przyciskiem myszy, wydamy dźwięk i dostaniemy za to dwie monety. Musimy uważać, żeby nie dać się e, przy tym złapać. Co ciekawe, mamy też fajerwerki. Możemy odpalić fajerwerkę, naciskając podobnie prawym przyciskiem myszy. Wtedy w momencie, gdy ona wybuchnie, dostaniemy aż dziesięć monet. Te monety oczywiście możemy potem e, wydawać na jakieś przedmioty, także fajnie to wszystko tutaj e, wygląda. Ja teraz chyba nie do końca pasuję, wiecie co, z tym moim dispenserem. Ale mam nadzieję, że nikt mnie nie znajdzie. Mamy osiem minut i trzydzieści dziewięć sekund do końca e, gry. Poczekamy chwilę, powinniśmy po jakimś czasie dostać mieczyk i z tym mieczem możemy atakować przeciwników. Atakując e, szukających możemy otrzymywać monety. Te monety, tak jak mówię, potem możemy e, wydawać i co ważne, za każdego zabitego szukającego mamy aż dwadzieścia monet. Także warto, e, słuchajcie, to robić, warto się tym zainteresować. Chyba dostaje się po upływie dwóch minut ten mieczyk, także jeszcze chwilkę poczekamy i wszystko powinno być ok. Mam nadzieję, że tak będzie. Tam widzę, że e, ktoś ciągle sobie biega. Mam dwanaście monet w tej chwili. Widzę, że są dwa zabójstwa, czyli dwie osoby już znalezione, dobra. Nie możemy tego naciskać ciągle, mamy tutaj ograniczenie czasowe, jak widzicie. Co osiem sekund możemy wydać dźwięk, a chyba co pół minuty możemy, tak, co pół minuty możemy odpalić fajerwerka. Dokładnie, po dwóch minutach dostaliśmy mieczyk i teraz możemy spróbować kogoś przyatakować. Chociaż wiecie co? Nie wiem, czy będę ryzykował, dobra, nie wiem, czy ten koleś mnie tam czasem nie zauważył. Muszę być czujny, nie, póki co jeszcze wszystko jest... Okej, jeszcze jestem bezpieczny, dobra, mamy tam jakiegoś szukającego, ale obok niego jest kolejny, także nie będę się może niepotrzebnie pchał. Dobra, tam mamy jakiegoś przeciwnika, sobie odpalę jeszcze fajerwerkę. Okej, dobra, teraz to zrobiłem.
Udało się i czy uda mi się go pokonać? Uwaga, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby tak było. Oni mają lepszy miecz od nas. Dobra, trochę mi tutaj Minecraft się, nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że jestem na shaderach. No i niestety mi się nie udało. Przegrałem, mam trzydzieści cztery zarobione monety, także jest nieźle. Pierwszą arenkę mamy z głowy, jak tak szybko będą mi one szły, to zagramy sobie ze trzy. Także robię krótkie cięcie, przechodzimy do gry, do areny numer dwa. Okej, mamy już odliczanie do kolejnej arenki. Zobaczcie, tutaj mamy y, sklep i mamy tutaj wszystkie przedmioty, jakie można kupić za monety. Zauważyłem, że jest tutaj zmiana formy, czyli możemy przemienić się w wybrany blok lub zwierzaka, ale niestety nie mam V I P-a, bo V I P dostaje to za darmo. Ja muszę sobie chyba na następny odcinek V I P-a skołować tak, żeby, żeby miał łatwiej. Dobra, jesteśmy teraz gąbką. Zobaczymy, gdzie możemy się schować. Wyłączyłem shadery, żeby mieć więcej F P S-ów, żeby potem w trakcie walki nie było takich problemów jak wcześniej. Dobra, tutaj chyba nie za specjalnie to wszystko się prezentuje. Tam jakieś a, bloczki to też nie, niezbyt dobrze. Okej, tutaj może byśmy się gdzieś, słuchajcie, wbili. Nie, tutaj nie pasujemy zdecydowanie. Okej, do wody nie możemy chyba wchodzić z tego co widzę. Pójdźmy sobie w takim razie tutaj dalej. Może w tym domku znajdziemy. Chciałbym znaleźć jakieś gąbki, tak żeby nie być jedną jedyną, ale z tego co widzę chyba może być to dosyć trudne do zrobienia. Dobra, ktoś już tutaj strzela fajerwerkami, możemy tak samo zrobić. Dobra, jest tutaj jakaś gąbka. Okej, mamy tutaj też całą masę słomy. Idziemy za tą gąbką, zobaczymy. Razem się gdzieś schowamy, to może... Może nas nie znajdą. O, tutaj wydaje mi się, że jest niezła miejscówka. Zatrzymujemy się, poczekamy aż pasek... O nie, nie możemy się zatrzymać. Aż pasek na dole e, cały się wypełni na niebiesko, bo wtedy będzie oznaczało, że jesteśmy już e, ukryci. Dobra, ale wiecie co? O, może tutaj zatrzymamy się, tutaj już możemy. Nie możemy po prostu stawać na e, półpłytkach, bo wtedy to nie działa. Zobaczymy, poczekamy aż dostanę mieczyk. Wtedy jak będę miał miecz, to też będziemy mogli zawalczyć. Niestety znowu jestem chowającym się. Mam nadzieję, że uda mi się być w dzisiejszym odcinku też tym, który będzie szukał. Chociaż wcale wiecie co, powiem wam szczerze, nie jest tak łatwo trafić, bo chyba niestety nie mogę tego wybrać. Przynajmniej teraz, dobra, dostaliśmy dziesięć monet, dwadzieścia dwie monety już zarobione na tej arence, dwadzieścia cztery, także super. Okej. Dobra, oj, słuchajcie, znalazł mnie ktoś, no i niestety, jak widzicie, e, zginąłem, ale wcześniej nie szukałem, a teraz możemy to zrobić. Zobaczcie, po śmierci ja wyszedłem z arenki, bo zapomniałem, że możemy od razu po śmierci przeobrazić się w szukającego. I teraz w momencie, gdy kogoś znajdziemy, to też dostaniemy monetki, także warto, żebyście grali do końca, żebyście nie wychodzili po pierwszej śmierci, tak jak ja to zrobiłem e, na poprzedniej arence. Już sobie wyobrażam, jak tam pisaliście w komentarzach, że niepotrzebnie to robiłem, ale teraz już ogarnąłem, mamy łuk, mamy e, mieczyk, także bez problemu my się będziemy mogli sobie tutaj poradzić. Jeszcze e, ile tutaj jest? E, chowających się jeszcze tylko jedna osoba została, także mam nadzieję, że uda nam się ją znaleźć. Dobra, wszyscy teraz na nią polują. Ciekawe, czy gościu się gdzieś tutaj w naszym pobliżu. O, czy wiecie co? Możemy pójść tutaj na górę. Zobaczymy, czy tutaj... O, o, o! Aha, wygraliśmy. Już, już myślałem, że y, użył fajerwerek. Udało się wygrać siedemdziesiąt cztery monety, także bardzo fajnie. pięćdziesiąt monet dostaliśmy za wygranie areny, także tym bardziej warto, słuchajcie, e, siedzieć do końca. Także to była druga ręka, zagramy sobie może jeszcze dwie, bo bardzo szybko one idą i zobaczymy, jaka mapa trafi nam się następnym razem. Okej, moi drodzy, przedostatnia ręka właśnie nam się e, uruchamia. Jak widzicie, od początku jestem szukający, także super się złożyło. Zagramy sobie jeszcze jedną, ostatnią arenkę po tej e, rundzie i w tamtej arence postaram się e, zwyciężyć jako ukrywający się, ale zobaczymy, jak mi to pójdzie. Tutaj od razu na dzień dobry mamy pierwszego gracza, okej, udało się go chyba zabić, ekstra, on nie zdążył się schować, także wykorzystaliśmy to. Z tego co widzę, nie mogę chyba, a nie, mogę szybciej biegać, nie wiem dlaczego na początku mi to nie działało, dobra. Musimy tutaj mieć oczy dookoła głowy i szeroko otwarte. Za jednym razem, dobra, tutaj, okej, możemy trochę poatakować. Nikogo nie widzę, także tutaj chyba nikogo nie ma. Trzeba patrzeć w niebo, trzeba szukać tych fajerwerków, bo gracze specjalnie to wykorzystują. O, tam gdzieś mi... O, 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 tutaj gdzieś one są odpalane. Słyszałem też dźwięk, także zaraz może uda się kogoś tutaj znaleźć. Dobra, tutaj niestety. Tutaj słyszę fajerwerki, także... Okej, znowu ktoś tutaj mi miałknął. Dobra, mamy Enchanting Table. Uwaga, szybko sobie spróbujemy go pokonać. Dobra, udało się. Dostałem dwadzieścia monet za zabicie gracza, ekstra, także fajnie jest być szukającym, bo bardzo dużo monet jest za zabijanie graczy. Tutaj coś mi kurde miauczy ciągle. Gdzieś tu gracz też musi się jakiś chować. Okej, wejdźmy sobie na górę, zobaczymy, czy tutaj ktoś będzie. Nie, tutaj nikogo nie ma. Okej, tutaj też nie widzę. Fajerwerki tutaj gdzieś wybuchają. Dobra, czyli ktoś musi być mniej więcej w tym miejscu. Dobra, i mamy, mamy glowstone'a, także gonimy go, zobaczymy, czy uda się go pokonać. Oni też już mają miecze, także trzeba być czujny, ale bez problemu dałem radę. Kolejne dwadzieścia monet na moim koncie, super. Okej, ile jeszcze jest szukających? Jest siedmiu szukających i dziewięciu chowających się jeszcze aż, także jeszcze sporo graczy mamy tutaj do znalezienia. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Póki co jest całkiem nieźle. Okej, tutaj sporo kowadeł, ale chyba nikogo podejrzanego tutaj nie ma. Wejdźmy sobie na górę, zobaczymy, czy tutaj może kogoś znajdziemy. Nie, tutaj też nie widzę, okej. Tutaj też nikogo nie ma. Na drzewach też trzeba, słuchajcie, szukać. Dobra, tutaj mamy gracza. Okej, on wszedł chyba tutaj? Czy mi się wydawało? Tak, tutaj mamy go, super. Już myślałem, że mi uciekł, ale na szczęście udało się go zabić i kolejne dwadzieścia monet, ekstra. Siedmiu chowających się, mam jeszcze siedem minut na ich odnalezienie. Także całkiem spoko, nie powinno być myślę źle. Dobra, fajerwerków już teraz nikt nie używa, wszyscy się chyba boją, także musimy być podwójnie czujni, dobra. Tutaj nikogo nie ma, same T N T-ki, ale to są O, od razu tutaj obecne na mapie od początku, także to nie są gracze. Tutaj dalej też nikogo nie widzę. Słyszałem, jak ktoś jakby walczył z kimś, ale nie wiem, gdzie to było. Okej, tutaj możemy się rozejrzeć. Fajerwerki znowu słyszałem, ale niestety chyba za daleko. Nie było ich widać. Okej, tam jakiś gracz, tutaj nikogo też nie ma. Dobra, tutaj nikogo nie widzę. Tam tylko moi biegają, sześciu chowających się, także jeszcze sporo ich jest. Sześć minut zostało, ale jeszcze całkiem sporo ich jest, dobra. On tutaj strzela, ale nie. Tutaj nikogo chyba nie ma. Tam to nie wyglądało zbyt e, ciekawie, ale nie, to chyba też nie jest żaden gracz. No nie wiem, gdzie oni się pochowali. Mamy, słuchajcie, leci jakiś płotek, dobra. Tutaj go zauważyłem. Chyba że miałem zwidy jakieś. Czekajcie, tutaj kogoś widziałem. Nie no, wydawało mi się, że ktoś biegł. Muszę aż, aż sobie będę musiał sprawdzić na... Yy, na nagraniu przy montowaniu tego. Czy ktoś tu biegł, czy nie? Wydawało mi się, że kogoś tutaj widziałem, ale chyba... Chyba nie, chyba właśnie nie jestem w błędzie. Jak widzicie, mamy tutaj płotek. Dobra, czy on mnie pokona? No niestety, zabił mnie, słuchajcie. E, zginąłem, odrodzę się za dwie minuty. Mam jeszcze chyba jakieś życia, tak mi się wydaje. Tak, mogę dalej szukać. On już pewnie mi stąd uciekł, czyli jednak widziałem kogoś. Nie muszę sprawdzać na, przy montowaniu, jednak ktoś tutaj był. Dosyć ciekawe, ciekawy bloczek ma, bo płotek nie jest zbyt duży i łatwo go znaleźć. Dobra, tutaj mamy też jakiegoś gracza, dobra, uda się go zabić, no jesteśmy we dwóch, także bez problemu daliśmy radę, dwadzieścia monet udało się zdobyć, ale chciałbym znaleźć jeszcze ten płotek, bo on gdzieś tutaj musi być, muszę pomścić moją śmierć. Okej, jest przed chwili, nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Jak na razie nikogo tutaj nie widzę, dobra, każdy... A, jest tutaj jakiś bloczek, okej, zabili go, super, trzech chowających zostało. Okej, także bez problemu myślę damy radę i, i znaleźć. Jeszcze pięć minut do końca, także spoko, mamy jedną strzałę. Z tego co widzę, także też moglibyśmy ją zaraz wykorzystać. No ale pytanie, gdzie jest ten płotek? Okej, tutaj drzwi zamknięte, to dosyć podejrzana sprawa, bo wcześniej one były otwarte, chyba że ktoś z szukających je po prostu zamknął. No dobra, tutaj też nikogo nie widać. Coś tutaj strzela, ale nie, tam chyba też nic nie ma. Okej. Dobra, tutaj nie widzę, tutaj nie widzę. Gdzie oni są wszyscy? Okej, jedna osoba została już, słuchajcie, także tamte dwie zabite, została jedna osoba. Mam nadzieję, że uda mi się ją znaleźć. On pewnie będzie próbował siedzieć do końca, nie będzie raczej się tutaj wychylał, ale udało się, słuchajcie, ktoś go zabił i mamy rundę wygraną. Także to była przedostatnia ręka, zagramy sobie jeszcze raz, teraz będę się chował i mam nadzieję, że uda mi się wytrwać do końca. Okej, moi drodzy, także mamy ostatnią arenkę, tym razem jestem siankiem, także Na widoku. O, tutaj jest jeszcze lepiej, zobaczcie, tutaj raczej nie powinien nikt nas znaleźć. Wejdę tutaj i to jest, moi drodzy, miejscówka, a, która zapewni mi zwycięstwo. Jestem niemal tego pewny. Mamy dwunastu chowających i trzech szukających, także posiedzimy tutaj tak długo, jak się e, da. Nie będę może siedział całą arenkę, żebyście mm, się nie zanudzili, żebym też trochę pozabijał, ale to na spokojnie zobaczymy, jak się wszystko e, potoczy. Odpalmy sobie, ciach, fajerwerek, dziesięć monet, odpalmy sobie e, też kociaka, mamy plus dwie monety za to, także osiemdziesiąt monet teraz na moim koncie, super. Do końca gry dziewięć minut i dziesięć sekund, szukający już zaczęli nas tutaj szukać. Ale jeszcze nikogo tutaj dookoła a, nie widzę. Zobaczmy, jak to wygląda. To wygląda, jakbyśmy stali, ale spokojnie, wszystko jest na pewno dobrze. Jesteśmy normalnym teraz bloczkiem, ale na, z tej perspektywy lepiej jest widać, czy ktoś tutaj do nas idzie, czy nie. Także tak sobie może będę to obserwował, okej. Na razie nikogo nie widzę, ani z tamtej, ani z tamtej, także jest dobrze. Mamy dwóch szukających i jedenastu chowających na, nadal, także nie za specjalnie się tutaj wszystko zmienia. Okej, mam sześć zabójstw ogólnie, bo po prawej stronie macie też takie jakby swoje statystyki. Mamy sześć zabójstw ogólnie, ja mam przynajmniej, i pięć zgonów, także więcej zabójstw niż zgonów. Fajnie, fajnie to wygląda. O, tam jakaś świnka biegnie. <laughs> Dobra. Okej, ktoś opuścił grę i dostał karę sto pięćdziesiąt monet za to, o Jezu. To ja też chyba, ja, ja dostałem y, karę za tą pierwszą grę, jak wyszedłem. Też musiałem, bo ją opuściłem, też musiałem, o Jezu. Też musiałem stracić sto pięćdziesiąt monet, dobra, dziesięciu chowających, także spoko. Póki co słabo im to idzie, mamy dobrą miejscówkę. Zobaczymy, czy uda mi się tutaj wytrwać do końca. Fajnie było, bo obiecałem wam, że uda mi się to wygrać. I chciałbym to zrobić, dobra. Dostałeś broń do walki z szukającymi, o, spoko, także teraz mamy broń, także jakby ktoś do nas podszedł, to możemy go zaatakować, za to też dostaniemy monety, więc warto mm, z tego korzystać, ale póki co nikogo tutaj jeszcze nie ma, nikogo nie widzę, jesteśmy na razie bezpieczni, także fajnie, bardzo fajnie się złożyło, że jesteśmy tym sianem i że tutaj jest taka wnęka, bo to w ogóle nie, nie, nie będzie wzbudzało podejrzeń. Tak mi się wydaje, okej, nadal dziesięć osób się chowa. O, zobaczcie, tutaj mam jakiegoś szukającego. Okej, trzeba... Trzeba pomóc naszemu koledze, tak mi się przynajmniej wydaje, dobra, czy uda się go zabić? No mam nadzieję, że mi pomoże. Okej, czy on gdzieś tam wylądował? Nie, udało się zabić, dwadzieścia monet za zabicie gracza, ekstra, także uratowałem swojego, zabiliśmy jeszcze kogoś, także super się e, złożyło, dziesięciu chowających nadal i dzięki temu, słuchajcie, mam jeszcze dwadzieścia dodatkowych monet, także mogę się tutaj schować, mogę dalej tutaj siedzieć, on raczej nie powinien mnie tutaj znaleźć, chociaż on pewnie się odrodzi, bo ma kilka żyć, więc niewykluczone, że on za chwilę tutaj do nas przyjdzie, ale póki co jeszcze możemy spokojnie tutaj siedzieć. Mam całe, yy, mam wszystkie serduszka, także też nie za specjalnie mi to zaszkodziło. Okej, tak patrzę, co tutaj ludzie piszą na czacie, ale nic ciekawego. sześć minut, sześć minut i czterdzieści osiem sekund do końca arenki, super. ośmiu chowających, trzech szukających, także coraz mniej osób. Ktoś tutaj do mnie biegnie. Z tego co widzę, tam gdzieś jakiś nick jest. O, dokładnie, zobaczcie, tam mamy jakiś nick. Pytanie, czy to jest ten gracz, który tutaj wcześniej był, czy nie. Wydaje mi się, że to może być on. Chociaż nie, zobaczcie, on na spokojnie sobie szuka tutaj podejrzanych. Mam nadzieję, że do nas tutaj nie zajdzie. Chociaż patrzcie, mamy go. Mamy go, jest, znalazł nas, dobra, teraz spróbujemy go w takim razie jak najszybciej zabić. Czy mi się uda? Czy mi się nie uda? Niestety nie dałem rady i zginąłem, moi drodzy. sto monet mam w tej chwili na koncie, spróbuję tutaj dograć do końca. Okej, jeszcze czterech chowających, bo nie chcę stracić tych stu pięćdziesięciu monet. Także spróbuję tutaj e, jeszcze powalczyć, spróbuję do, dograć tą rundkę. Szkoda, że nie udało mi się zwyciężyć. Myślałem, że mamy taką miejscówkę, która w ogóle nie wzbudzi tutaj żadnych podejrzeń, a jak widzicie, niestety, niestety nas znaleźli. Dobra, nikogo tutaj chyba nie ma, jesteśmy we czwórkę, także... Okej. Coś kogoś tutaj słyszę, ale... Nie, to chyba nikt w tym miejscu, dobra. Tutaj też nikogo nie mamy, tutaj spróbujemy sobie zaatakować, też nikogo nie ma, tutaj też nie, okej. Trzeba po prostu poskakać, poatakować, może uda się akurat na kogoś tutaj trafić, nie? Tutaj też nie widzę. O, tutaj mamy krowę! Ale nie, krowa, z krową jest wszystko w porządku, dobra. To nie jest żaden gracz, już myślałem, że ktoś się chowa jako krowa, bo nie za specjalną miejscówkę sobie wybrała, ale nie, to, to był po prostu komputer. Dobra, tutaj też nikogo nie widzę, ktoś opuścił grę, yy, dostał, o! sto pięćdziesiąt monet kary, tutaj kurde kolejna krowa, znowu myślałem, że to jest jakiś gracz, ale też nie, wiecie co, możemy sobie podejść tutaj, bo to jest dosyć daleko, tutaj niewiele osób pewnie z szukających chodzi, a ktoś może fajnie się tutaj ukrywać, ale nie, póki co też nikogo tutaj nie widzę. Ile jeszcze mamy? Trzech chowających, także ciągle kurde oni się tutaj ukrywają, okej. Tutaj ich nie widzę, czy możemy wejść w ogóle tam do środka? Wydaje mi się, że chyba nie, tam w środku nic nie ma, nie jest, jest, słuchajcie, jest cała masa miejsca, także tutaj też mogli oni się pochować. Okej, tutaj nie widzę, tutaj nie widzę. Tutaj mamy konia, ale a nie, te konie to są też dopiero co zrespione. Także z nimi wszystko jest okej. cztery i pół minuty do końca i wiecie co, chyba nie ma sensu zabierać wam czasu, bo ja tutaj już raczej nie uda mi, nie dam rady nikogo znaleźć, nie chcę też specjalnie przyciągać tego materiału, także ja tutaj dogram sobie do końca, ale już poza e, odcinkiem. Dzięki wielkie za to, że wytrwaliście do końca. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę, bo tak jak mówię, co pięćset lajków pod tym odcinkiem będą pojawiały się mm, vouchery. Subskrybujcie mój kanał, bo kolejne odcinki już wkrótce, teraz już powoli kończę matury, także będę miał więcej czasu, żeby dla was ponagrywać. Ja lecę dla was to teraz szybko montować, e, tak żeby pojawił się ten materiał jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, czy mi się uda. Życzę wam wszystkim udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.